Cześć, dzień dobry. Szybki, jak zwykle, update o tym, co u Arona. Takie duże zmiany, może nie funkcjonalne, ale jednak trochę jednak funkcjonalne. To znaczy, stał się Aron urządzeniem autonomicznym w sensie bycia bezprzewodowym. Nie jest jeszcze autonomiczny, jeżeli chodzi o podejmowanie jakichkolwiek akcji i decyzji, ale stoi sam. Zmieniłem procesor sterujący czy kontroler sterujący na E S P trzydzieści dwa, bo akurat miałem, po to, żeby sobie móc postawić własne Wi-Fi i hostować na tym kontrolerze własną stronę W W W, przez którą można wydawać po proste polecenia Aronowi. Dodatkowo dorobiłem battery pack do zasilania serwo. To klasyczne, chyba samsungowskie ogniwo, mam tutaj osiemnaście sześćset pięćdziesiąt w konfiguracji dwa S dwa P. I jeszcze mały osobny powerbank, który zasila samego E S P trzydzieści dwa, bo jak na razie, jak próbuję zasilić z tego samego stabilizatora napięcia i E S P trzydzieści dwa i serwa, to podczas intensywnej pracy serw zdarza się, że E S P się restartuje i wszystko się sypie. Żeby tego uniknąć, na razie tak. Ale co jest fajne? Fajne jest to, że Aron stawia teraz jak gdyby własną sieć Wi-Fi, własny mały serwer i możemy wykonywać proste, zapisane wcześniej pozycje. Jeszcze nie realizuję żadnych sekwencji, muszę to dopisać po prostu, e, jako funkcjonalność, ale już jest fajnie. Możemy zrobić jamnika, możemy zrobić siad, możemy zrobić jamniaka i możemy na przykład podać łapkę. No cześć. Możemy też podać drugą łapkę. Cześć. Trochę zaczynają mi już siadać baterie w tym battery packu, muszę go naładować. Ale co jest ciekawym efektem ubocznym tego podawania łapek, to jest coś takiego. Lewa łapka, prawa łapka. Tańczący pies. Aron siadł. Także jest całkiem fajnie, całkiem nieźle. Teraz już naprawdę można się pobawić algorytmami i kombinować, e, co z tym zrobić, e, dalej. Jest jeszcze bezczujnikowo, to znaczy on nie wie, czy ma łapki w górze, czy w dole i tak dalej, ale tak sobie myślę, bo mam mało doświadczenia, jeżeli chodzi o E S P trzydzieści dwa, że ta jednostka już jest na tyle wydajna obliczeniowo, że można by w niej umieścić algorytmy do na przykład odwrotnej kinematyki i próbować robić jakieś takie pseudo, e, autonomiczne sprawy. Myślę też o tym, żeby jak znajdę czas oprogramować kamerę, tą E S P trzydzieści dwa kamera, bo mam do celem rozpoznawania ludzi, czy tam rozpoznawania twarzy, na takiej zasadzie, że jak zobaczy człowieka, to żeby jakoś tam na niego reagował, podawał łapkę albo coś takiego, a jak się okaże, że te tutoriale, które mówią o rozpoznawaniu, nie tylko wykrywaniu, ale rozpoznawaniu twarzy są prawdziwe, to może nawet zrobić coś takiego, że jak rozpozna swojego, kogoś, kto jest w bazie danych, to podaje łapkę, a jak kogoś, kogo nie ma w bazie danych, to robi jakieś, stroi jakieś inne pozy. Ale na razie jest bezprzewodowy, sterowany przez własny serwer W W W i jest to całkiem, całkiem, całkiem fajne. Jamnik, trop. Przy okazji sprawdziłem, że może to nie jest cheetah z M I T, ale też się potrafi nieźle do tyłu wywalić. To może jeszcze nie jest salto w tył, ale taka pozycja przewróconego jeża jest mu nie obca. Nie będę tego robił, bo spadnie mi z biurka i pewnie by się skończyło to źle. Siadaj. No. Jamnik. I dawaj łapkę. To cześć. No to tyle. Jak będzie coś nowego, to pewnie znowu nagram. Cześć.